Hej, witajcie, ja jestem Natalia i dzisiaj Wam opowiem o takim ogóle, czym się różni dzierżawa od współdzierżawy. Zacznijmy od tego, że każda dzierżawa czy współdzierżawa zależy od właściciela konia. Ja mogę Wam opowiedzieć ogółem, czym to się różni, z czym to się je, lecz jednak jeżeli sami podejmiecie się dzierżawy, to jednak te szczegóły <laughs> będziecie ustalać z właścicielem tego konia. Teraz tak, dzierżawa może być z przeniesieniem lub bez. Różni się to tym, że jeżeli masz dzierżawę z przeniesieniem, to przenosisz konia do wybranej przez ciebie stajni, a jeżeli dzierżawa jest po prostu zwykła bez przeniesienia, to zazwyczaj dzierżawi się konia w danej stajni, w której on aktualnie stoi. Co się bardziej opłaca? Zależy, jaki macie budżet. Ja osobiście wybrałam dzierżawę z przeniesieniem, która naprawdę bardzo mi podpasowała. Po prostu przeniosłam konia do stajni, do której miałam 5 minut, a nie powiedzmy godzinę czy półtorej. Koszty zazwyczaj są droższe takiej dzierżawy, to zależy wiadomo od kosztów pensjonatu, ale powiem Wam, że jednak w dzierżawie z przeniesieniem dochodzi zazwyczaj pieniądze wysyłane do właściciela konia, czyli powiedzmy to ja płaciłam 200 zł do właścicielki Lady, bo tak miała na imię. I dodatkowo płaciłam za koszty pensjonatu, koszty przeniesienia. Mówię, pensjonat, pieniądze do właściciela, chociaż to zależy jak się uzgodni, i zazwyczaj koszt transportu konia, czyli po prostu przetransportowanie go do innej stajni. Jeżeli chodzi o dzierżawę zwykłą, bez przeniesienia, jest to po prostu koszt pensjonatu zazwyczaj, ale to zależy jak się umówi z właścicielem, bo może być po prostu dzierżawa za koszty utrzymania albo dzierżawa po prostu, że musicie tak samo jak w dzierżawie z przeniesieniem dopłacać. Co to jest współdzierżawa? Współdzierżawa jest to dzierżawa konia z drugim człowiekiem, czyli powiedzmy wszystko macie na pół. Tak jak w dzierżawie koń był 7 dni w tygodniu do waszej dyspozycji, tak na przykład na współdzierżawie macie te dni ograniczone. Zazwyczaj jest to połowa tygodnia, czyli 3 albo 4 dni, albo 2, zależy jak się umówicie. Wiadomo, wtedy płaci się też połowę kowala, połowę weterynarza, jakby był potrzebny, i połowę pensjonatu.
Czyli wychodzi to dużo taniej niż zwykła dzierżawa. Teraz tak, jak to jest ze sprzętem podczas dzierżawienia konia? Tutaj jeszcze raz powtórzę to, że to zależy od tego, na jaką dzierżawę się zdecyduje, jak się umówicie z właścicielem. Ja na przykład, żeby nie używać sprzętu, którego aktualnie jakby używała Lady, musiałabym dopłacać. Więc ja kupiłam swój sprzęt i w sumie nie żałuję, bo i tak on mi się przydał później dla mojego własnego konia. Zazwyczaj jest to tak, że właściciel konia daje Wam dowolnie użytkować sprzęt i tak zazwyczaj dzieje się podczas współdzierżawy. Jednak jeżeli chodzi o dzierżawę, to już naprawdę to wszystko zależy od właściciela, bo możecie się umówić, że dostaniecie ten sprzęt za darmo do użytku lub za jakąś tam wyznaczoną kwotę. Co jest takim największym minusem, z którym ja się osobiście spotkałam? A jest to zerwanie umowy przed jakby czasem, na którym umawialiśmy się. Właścicielka Lady zerwała umowę 3 miesiące po tym, jak ją przywiozłam do swojej stajni. Czyli teraz sobie wyobraźcie sytuację, że wydajecie naprawdę bardzo dużo pieniędzy na tego konia, tylko przez 3 miesiące, a później właścicielka zabiera tego konia, no bo wróciła do jazdy, no bo ma z powrotem pieniądze. Ja to rozumiem całkowicie, jednak ważne jest to, żeby się dogadać przed wydzierżawieniem konia, żeby później nie było takich sytuacji, jak była u mnie. Teraz tak, jazdy próbne. Czy są jazdy próbne? Oczywiście, że są jazdy próbne. Wiadomo, można konia wziąć w ciemno, ale pytanie, czy to ma sens? Najlepiej jest się pojechać, przejechać na koniu, zobaczyć, czy nam pasuje, czy zachowuje się grzecznie, tak? No, więc najlepiej jest zrobić jazdę próbną. Zazwyczaj właściciel konia też chce zobaczyć, jak wy się zajmujecie koniem, jak wy jeździcie, czy nie zrobicie mu krzywdy, więc to też jest ważne. Najważniejsza sprawa, koń nie jest twój. Koń dzierżawiony jest tylko pod twoją opieką, nie jest twój, nie możesz z nim robić co chcesz. Zasady zazwyczaj ustala właściciel konia. On też decyduje o tym, czy możesz na tym koniu startować w zawodach, jeżeli chodzi o współdzierżawę, bo zazwyczaj przy dzierżawie nie ma z tym problemu.
On decyduje, jak konie, naprawdę wszystko, ale to wszystko, jeżeli chodzi o dzierżawę czy współdzierżawę, zależy od właściciela konia. I pamiętajcie, to nie jest wasz koń. Nie możecie z nim robić, co chcecie. Zazwyczaj powinno zapytać się o zgodę właściciela konia. No i co? Minusem na pewno jest to, że tak jak i wy możecie zrezygnować z umowy, tak samo może zrezygnować właściciel konia. A czy ja, osoba jako posiadająca konia i wcześniej dzierżawiająca konia, żałuję, że dzierżawiłam, a nie od razu kupiłam? Oczywiście, że nie żałuję, bo był to dla mnie ogromny sprawdzian. On zadecydował o tym, że tak naprawdę kupiłam teraz Lagunę, bo po prostu pokazałam to rodzicom, że ja faktycznie umiem się nim zajmować, że ja nie zaniedbam nauki. Wam też polecam tak zrobić, jeżeli wasi rodzice nie zgadzają się na kupno konia, to możecie zaproponować dzierżawę, bo to zawsze jest świetne wyjście. Więc tak, jeśli macie jakieś pytania co do współdzierżawy lub dzierżawy, to chętnie odpowiem Wam w komentarzach. I mam nadzieję, że spodobała Wam się taka lekcja. Jeżeli spodobała Wam się taka forma odcinków, to zapraszam Was do zasubskrybowania i polajkowania kanału. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się.